Welcome along then to Great Britain and the Great Silverstone Circuit for today's Grand Prix. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday puts him on pole, and Lewis Hamilton completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Vettel, Verstappen, Alexander Albon, and Kvyat, Bottas. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Ricciardo, Sainz, and Lance Stroll, Norris, Raikkonen, Kevin Magnussen, and Ocon, Giovinazzi, Grosjean, George Russell, and Nicholas Latifi, Perez, and Wang. That's it then. It's time to go racing as we head to trackside for today's race.
After the points finish last race, let's aim to keep the momentum going.
Halo, halo, witam. Nie wiem, czy widzieliście, ale przesunęli nas o 192 miejsca. Nie wiem przypadkiem, czy to nie jest jakiś nowy rekord, ale tak to właśnie wygląda. Nagrywanko, słuchajcie, późno w nocy, żebyście wy mogli sobie rankiem ładnie obejrzeć odcineczek kolejny kariery. Także no, zobaczymy w ogóle, czy ja jestem w stanie jechać, bo jestem po streamach dwóch i mało tego jeszcze po jeździeckich wojażach w Project Cars 3 i o tym też w sumie chciałem dzisiaj pogadać. Niemniej najpierw jednak skupmy się na starcie, na tym, żeby przeżyć. No, generalnie to jest Silverstone, nie? Czyli przekokszone boty w F1 2020 i od początku wiedziałem, że będzie bardzo ciężko. Gdyby nie kary, być może wystartowalibyśmy gdzieś z okolicy pozycji 13, może 14, bo udało się przejść, bo tak przejechałem sobie testowo, udało się przejść do Q2. Kwiatowi też, Kwiat w ogóle zaliczył swoje najlepsze kwalifikacje do tej pory, także chapeau bas, może w końcu mu się uda zdobyć coś więcej. Jak Kondiana nie może, to Kwiat pomoże. Ale wiedząc o tym, że na Silverstone nie mamy większych szans na punkty, postanowiłem zmienić sobie, zamontować nowe części i wrócić z powrotem do tych starszych. Taki jest plan, żeby też nie zużywać tych nowych części na Silverstone, na tor, w którym raczej większych szans na punkty nie mamy. Lepiej zwiększyć nasze szanse na następnych wyścigach, na następnych Grand Prix. Jesteśmy dokładnie na półmetku sezonu, bo przypomnę, że w karierze jedziemy 16 wyścigów, nie 22. Czyli liczba wyścigów zbliżona do tego, co nas czeka w prawdziwym sezonie F1. No i start z 20 pola. A Kwiat sobie startuje z 6. Zobaczymy, czy go tam połkną i zjedzą, czy jednak się utrzyma z przodu.
No i bez deszczu wyścig. Jeżeli chodzi o pogodę, w treningach było deszczowo podczas dwóch sesji, podczas jednej było słonecznie, sucho, kwalifikacje też suche. No i wyścig, jak widzicie, też suchy. Będzie to chyba też jeden z krótszych wyścigów, bo te 13 okrążeń to minie po prostu w mgnieniu oka. No dobrze, czyli AlphaTauri. Bo postaram się też, żeby następny odcinek był dosyć szybko, żeby za długo tutaj nie wisiał Silverstone'owy. Ale może dzisiaj też zobaczymy trochę więcej manewrów ataków, a nie tylko defensywę i obronę pozycji. Zresztą ta karierka jest taka spokojniejsza, więc tu się absolutnie nie muszę martwić i przejmować jakimiś słabszymi występami, bo takowe też się na pewno zdarzą. Zresztą ja jak przejadę dobry występ, to muszę się tłumaczyć, dlaczego ja przejechałem dobry występ, co jest po prostu skandalem. <laughs> Ale tak jest niestety. To jest ta mentalność sąsiadowa. Ale o tym za moment. Czerwone światła. Nie ma czerwonych świateł i ruszamy do wyścigu. Perez tutaj z nami po karach. Nie spieszę nam się absolutnie. Wolę tutaj się nie uszkodzić na dzień dobry. Będzie jeszcze okazja, żeby zdivebombować na przykład teraz. I się tutaj pojawić z przodu bolidu. Ojajajajajaj, kontakty, kontakty, kontakty. Ale żyję. Tylko że teraz we trzech będziemy tu wjeżdżać. Chyba wolę odpuścić mimo wszystko, bo to by się skończyło źle. Czy są kolizje? Znaczy uszkodzenia nie ma. Bo kolizje były. Jeszcze tutaj liczę, że uda się po zewnętrznej pojechać i się zmieścić. A dobrze, że zareagował Russell, bo jakby przyciął bardziej do krawężnika, to byłoby po nas.
All right, we're looking good so far.
Nasz ostry, brutalny start w wykonaniu Kondiany Zbrodniarz Łęk. Ale teraz już możemy chyba chwilę odsapnąć i odpocząć z paliwem. Będziemy wyglądać na początku nieźle. W ogóle póki jedziemy na softach tą początkową część Grand Prix, to myślę, że możemy pocisnąć z bogatym paliwem i ERS-em, żeby tutaj dogonić resztę ziomeczków. Szukam Kwiata. Kwiat chyba stracił jedno miejsce, albo nie, utrzymuje chyba się cały czas. Z przodu walka przed Grosjeanem. Dużo ryzykowałem mimo wszystko. Powiedziałem, że nie chcę się uszkodzić, a później zdivebombowałem i się zawahałem przy jednym z kierowców Alfy. A czy teraz czas na zawahania? Bo tu się może to skończyć źle. Walczące Haasy, coś mi to przypomina. Czy zaraz któryś z nich będzie miał kapcia?
Jednak tym razem bez manewru, ale może tym razem spróbuję się tutaj wcisnąć. Też brutalnie bym powiedział.
Brilliant. Nice move.
Ale Jeff jest zadowolony. Ważne, żeby Magnussen nie był uszkodzony. Chyba nie jest. Też zareagował. Zobaczył, że Kondiana się przebija. Jej się po prostu spieszy strasznie, żeby się przebijać dalej. Ta Alfa to był Raikkonen. No to wychodzi. Nie, Raikkonen jest z przodu. Nie, dobra, czyli to był Gio. Czyli to był Gio. W przypadku Kevina to jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Jazda Magnussena też często jest dosyć dyskusyjna. No i myślę, że jeszcze jedno okrążenie pojedziemy w całości na paliwie bogatym i zaatakujemy, mam nadzieję, Grosjeana i Gio. I potem jest długa przerwa. I my się w tej przerwie rozłożymy. Zagospodarujemy sobie tamtą przestrzeń, odcinając się od reszty stawki parawanem. Jak prawdziwa polska rodzina na wakacjach.
DRS will be enabled this lap. You can use it when within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Tylko że cholera jasna, już nie ma tej przerwy. Co tam się wydarzyło z przodu? Że już tej przerwy nie ma. To było kiepskie wyjście. Poślizg lekki. No, myślę, że teraz chyba jednak nie będziemy korzystać z tego bogatego paliwa, bo po co? Dołączmy po prostu do tej grupki i jedźmy swoje. I liczmy na to, że Kwiat chociaż dzisiaj zdobędzie punkty dla AlphaTauri. Bo jest o co walczyć w sezonie. Nie. Jestem troszkę za daleko. Będzie utrata docisku. To też nie jest miejsce do ataku w Maggotts. Żółta flaga przed nami.
Green flag.
My nie mamy DRS-u. Nie wiem, co to się odpieprza, ale jakieś cyrki totalne. Nie, za nami. Perez się zatrzymuje? O co chodzi? Wiecie co, powiem szczerze, dobrze, że ta awaria akurat dzisiaj się wydarzyła, a nie na przykład w Austrii.
Okay, some information on Perez. They've got a serious car issue. It looks like they're retiring.
Solar tu trochę blokuje teraz Grosjeana. Może to on się tam gdzieś przy jakimś manewrze ataku uszkodził. I to spowodowało, że ta przerwa zniknęła.
There is a fault to the DRS. You won't be able to open the rear wing.
Wiem.
We're working on a fix. Stay out.
Mam nadzieję, że ten fix się szybko pojawi, bo tracimy na pewno trochę szans na to, żeby tu przyatakować Haasa. Coś tu się pokaże Kondiana, ale nic z tego nie będzie. Może teraz w Kops zaatakujemy. Tutaj zebraliśmy trochę energii, mamy bogate paliwo. Mamy ERS. Nie. No jeszcze błąd sam popełniłem, ale minimalny. Nie będzie dużej straty. A tutaj bez DRS-u sobie musimy radzić. Dobrze! Tak się składa, że miałem okazję ograć już troszeczkę Project Cars 3 i powiem szczerze, że nie wiem na razie, co o tej grze sądzić. Ale jeszcze może na moment się wstrzymam z tymi opiniami, bo tu jest akcja i tu jest walka z Solarem. Akurat w momencie, kiedy chcę sobie pogadać i rozgadać się.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Otóż grałem w te Project Cars i powiem szczerze, że to jest taki kolejny grid, trochę Need for Speed Shift, taki miszmasz. Tylko że no, ja nie wiem, jakie są plany teraz Codemasters w kontekście dalszej części, dalszej serii, dalszych losów serii Grid, bo umówmy się, że ten ostatni niekoniecznie się udał, nie był to dobry restart. I czy teraz po takiej długiej przerwie od kolejnych gridów nie czeka nas znowu kolejna długa przerwa? Czy Project Cars 3 ma za zadanie wypełnić taką lukę? Ja wiem, że Codemasters nie miało za dużego wpływu, ale być może oni chcą wykorzystać tą markę później do tego, żeby właśnie zaspokoić sympatyków Grida, bo oni byli troszeczkę jednak niezaspokojeni po ostatniej produkcji. Mam nadzieję, że taki nie jest plan i zobaczymy kolejne odsłony tej serii, bo ona ma potencjał i przecież Codemasters potrafi zrobić dobre gridy. Nawet tak wielce hejtowany na premierę Autosport teraz wspominany jest chyba całkiem dobrze. A z tym wspominaniem gier też bywa różnie, bo jak się okazało, wspominałem, ostatnio grywałem Medal of Honor także Airborne w ramach tego naszego podróżowania po starych grach drugowojennych. Ja zapamiętałem, że ta gra była niezła, ale z niewykorzystanym potencjałem i bardzo krótka. No i tak naprawdę trafiłem Z tymi dywagacjami. 2 na 3 były przeze mnie trafione. O, DRS nam wrócił. Super. No, czyli, że gra była bardzo krótka i że jej potencjał był niewykorzystany. To dobrze zapamiętałem, ale że ona była niezła. Majster, zagrałem w nią, przeszedłem ją w 3 godziny. I to jeszcze ginąc dosyć często i gęsto. O, to sterowanie jest naprawdę koszmarne. Trzeba się przyzwyczaić. Mi się to dopiero udało chyba od trzeciej misji. Misji generalnie jest tylko 6. I pierwsza połowa gry jest ok. Jak ktoś sobie chce wspomnieć Medal of Honor Airborne, niech sobie przejdzie pierwsze 3 operacje, a potem grę wyłączy. Co prawda wtedy pogra sobie jedynie półtorej godziny, ale nie popsuje sobie dobrego wrażenia ostatnimi misjami, które są po prostu jednym wielkim labiryntem, irytującym, z przeciwnikami, którzy się mi spawnują non-stop na nosie, z tymi wielkimi KM-istami, z maskami gazowymi. Nie powiem, żebym się przyjemnie bawił, dobrze bawił w tej końcowej części kampanii. Początek był niezły, zapowiadało się, że faktycznie ta gra jest niezła, ale później było dużo gorzej.
We're going to box this lap.
Jeszcze glitche, bugi, wykorzystywanie starych utworów.
Push hard on the in-lap.
Widać, że ta gra była robiona w pośpiechu. Nikt się w sumie nie pochylił chyba nigdy nad kulisami produkcji Medal of Honor Airborne, ale bardzo chętnie, jeżeli macie jakieś artykuły na ten temat, to bym poczytał, bo naprawdę, jeżeli zapamiętaliście tą grę dobrze, nie wracajcie do niej, przysięgam. Dalej pamiętajcie ją sobie jako dobrą grę, bo jak do niej wrócicie, to sobie popsujecie wrażenia. I tak to właśnie jest z tymi wrażeniami. Niekiedy mogą one cię wpędzić, wpuścić w maliny, ale w przypadku Grid Autosporta chyba nie. No, była przyjemna gra od początku, tylko ta kariera była po prostu dużo, dużo bardziej nudna od tej, którą zaprezentowali Codemastersi w jedynce. Na multi było za to ciekawiej, bo tam umowy sponsorskie wróciły i tak dalej. I się ta gra od początku w sumie podobała. Teraz po upływie tych kilku miesięcy od premiery poprzedniego, tego najnowszego Grida, muszę przyznać, że jednak Autosport wykonał lepszą robotę. Ale dalej mi się podobał ten grid trochę bardziej niż dwójka. Dwójka mi nie przepasowała kompletnie. Czy ja chcę zostać jeszcze na torze? Te tiresy dają radę, więc moim zdaniem można by było jeszcze zostać i przejechać sobie może, przeciągnąć stint, przejechać teraz okrążenie na bogatym.
Giovinazzi is stopping now.
Mało tego, ja bym chyba został do 9, bo Kwiat jeszcze musi zjechać. Nie ma tutaj szans na punkty raczej, więc może strategicznie pokombinujemy. To przyniesie jakiś skutek. Pewnie odwrotny, ale już trudno. We are staying out.
We advise moving to mix 2, fuel to mix 2.
Nie, co wy, jeszcze nie. Oczywiście dalej kontynuuję przebieżkę po grach drugowojennych, tylko teraz w tym tygodniu chcę w końcu rozpocząć na poważnie ogrywanie moda do Stalkera, takiego potężnego moda. Oby wszystko z nim działało, ja będę jeszcze testował, także no, harmonogram już puściłem, ale gdyby coś nie działało, to będę musiał oczywiście opóźnić i ostrzec. Zresztą z reguły ja tam i tak później prowadzę drobne edycje, bo weekend się inaczej ułożył na przykład poprzednio i ten harmonogram ogólnie się nie udał. Nie przestrzegałem go aż tak, jakbym chciał. W ten sposób. O, kolega zespołu w boksie, czyli my zostajemy jeszcze jedno kółko. Ale już na bogatym nie polecę.
We have 5 laps of fuel remaining.
I tak nie jesteśmy pierwsi, bo Raikkonen też został. My będziemy ostatnimi Mohikaninami, którzy zjadą. Dobra. Skończyło się bogate, wraca standard. W ogóle mam pytanie, majster, czy wy byście chcieli, żebym ja ograł WRC kolejne? Bo poprzednią oceną nie byłem jakoś szczególnie zachwycony. Znaczy trochę czasu w sumie miłego spędziłem.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Ale tam zmotywowaliście do tego, żeby pojeździć i
Daniil is coming in for his stop.
powalczyć, ale tamta struktura kariery mi się w sumie nie podobała. Ósemce. To kwestia preferencji, bo wiem, że poprzedniczki były dużo bardziej okrojone, ale po prostu mi nie przypasowała. Wiem, że dziewiątka chyba za bardzo się nie zmienia. Czekamy, co Codemasters wymyśli w ramach tego, że licencji udało im się pozyskać, ale to dopiero za 2 lata się dowiemy. Po prostu nie będzie Dirta Rally 3.0, tylko będzie oficjalna gra WRC. Pod tym względem jestem podekscytowany. Tylko proszę nie okrajać tych swoich gier. Ok, box, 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 box. Hamowańsko i to ostre. O, ale jedno mogę wam powiedzieć, majstry. Jeżeli czekacie na Dirta 5, ale martwicie się, że tam będzie też kiepska zawartość na premierę i trzeba będzie kupować multum DLC, nie musicie się martwić. Przysięgam, obiecuję wam, że tak nie będzie. Zaufajcie mi pod tym względem. Ja czuję, że to będzie naprawdę świetny tytuł. I nie mogę się doczekać, aż objeździmy sobie rzeczy, tryby, trasy na Open Lobby.
Complete, go now.
Niech wróci magia i potęga, jaka towarzyszyła nam przy okazji Dirta 3. Ja liczę na to, że wróci.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Mamy tu jakiegoś jegomościa po lewicy, ale uda się go powstrzymać. Grosjean! Czyli minimalny zysk, no. Ale teraz musiałem przeoszczędzić trochę paliwa. Spokojnie, jeszcze ja tą pozycję odzyskam, don't worry. Myślę, że odzyskam, <laughs> nie wiem. Tu mamy zdecydowanie lepsze wyjście, prędkość, dojeżdżając do Copse. Ale teraz z DRS-em myślę, że zaatakujemy i awansujemy. No ale jak się przejeżdża w taki sposób te eski, no to może jednak być kłopot.
There's 3 laps of fuel remaining.
0,4 niby blisko, ale jednak może być troszeczkę za daleko, chociaż napędza się Kondiana, napędza i będzie próba po wewnętrznej udana. O, już bez ERS-u. Paliwo chyba już stabilnie też. Teraz poczekajmy, bo kierowca Haasa spróbuje się odgryźć. Dirt 5 to jest premiera roku, nie jakieś tam cyberpunki się okaże, że i tak będzie przesunięty. Teraz mam co prawda trochę roboty ligowej z komentatorką, ale powiem szczerze, że jak się za bardzo wkręcę w Dirta 5, to ja się po prostu odseparuję i zajmę swoimi projektami. Bo naprawdę wiążę duże nadzieje, tylko żeby multi było dopracowane i dobrze działało. Ale w sumie, czy w Dirtach tych numerycznych multi miało kiedyś problemy? Zawsze to jest mniej kierowców do obsłużenia, więc też mniejsze ryzyko pojawienia się jakichś dziwnych issue. Zresztą ja jestem w kontakcie z Codemasters i zobowiązałem się do wykręcenia czterocyfrowej liczby godzin w Dircie 5. I teraz Majster przed wami też już to wiecie, też już to zdradziłem, więc możecie mnie później ścigać o to, że halo Kondachi. Miała być czterocyfrowa liczba godzin w Dircie i przynajmniej byś tak połowę z tej liczby godzin nagrał, zastreamował, byłoby spoko, także dajesz.
W ogóle idealny plan to dzienne odcinki z Dirta 5. Niekoniecznie z multi, bo też przeplatane z karierą, bo zanim tam, wiecie, będziecie musieli być wyrozumiali i dać nam trochę czasu na zebranie ekipy bezpośrednio po premierze. To nie jest tak, że od razu się rzucimy i będę miał milion materiałów nagranych. Tak też nie było przy Dircie 3. Zorganizujemy się tam i będzie C. Żółta kontrolka się nam świeci z silnika, bo tak jak wspomniałem, zabrałem jednak stare części z powrotem. Jakieś dziwne syki tutaj słyszałem przed momentem. No, boty to są po prostu przekoty na Silverstone.
There's only one lap of fuel remaining.
Nie mam dobrej pamięci i nie wiem teraz, jakie tory zostały przeze mnie wyrzucone jeszcze z kalendarza. Chyba Abu Dhabi zostało przeze mnie wyrzucone, także końcówka jest Brazylii, ale nie wiem, czy na Węgry trafimy. Także przepraszam Budapeszt. <clears throat> Ale jakoś tak nigdy niespecjalnie za Hungaroringiem
This is your final lap, final lap of the race.
nie byłem. Czyli mamy ostatnie kółko. Podsumowując, liczymy, znaczy ja liczę osobiście, że jednak Grid nie zostanie zapomniany. I w Codemastersach przypomną sobie, co sprawiło, że pierwszy Grid był tak dobrze odebrany. No i później w sumie Autosport, jakby tak połączyć te dwie części, to dostalibyśmy coś idealnego. O Dirta 5 się nie martwcie. A Project Cars 3 na ten moment to nie wiadomo. Muszę trochę więcej w niego pograć. Także coś w tygodniu jeszcze zastreamuję z tego Project Cars 3. Jak ktoś ma wątpliwości, może wpaść i rozwiać sobie te wątpliwości. W sensie albo pozytywnie, albo negatywnie w stosunku do gry.
Okay, gap ahead is 2.3 seconds.
Bo ona nie jest dla wszystkich absolutnie. I mam wrażenie, że nie jest też dla fanów poprzedniczek. No a my zakończymy to Grand Prix startując z 20 pola na 14 kończąc. No tak to się po prostu ułożyło dla Kondiany Zbrodniarz Wang.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Czasami byłem 16, ale już jest ok. Zawsze jest ta niepewność troszeczkę. Driver of the Day może być. Ja ostatnio zbieram wszystkie takie tytuły w My Team, także tutaj. <laughs>
Here's our winner, pulling their Ferrari into Parc Fermé.
Ferrari wygrało. Nie zwróciłem uwagi, który skończył Kwiat, więc to jest jeszcze taka zagadeczka na koniec.
What a fantastic race it was.
Zostańcie z nami!
What do you think it was, Ant, that gave them the edge over the competition today?
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track. I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease.
Aleksander Albon cieszy się z siódmego miejsca. No i Red Bull chyba jednak
Here come our winners now. A thrilling race and a tremendous effort by Ferrari.
w Silverstone powinien się spisać trochę lepiej.
Their history is well known, so it's no surprise to fans the world over to see them come out on top once again.
Dwa Ferrari na czele, jeden Merc, Hamilton u siebie na drugim. Chlas! I pryskamy. Ale który nasz hardbasowiec skończył, tego nie wiem. Uwaga. Mam nadzieję, że punkty zdobył. Może nawet piąty skończył. Skoro Albon był siódmy.
Let's see what effect this result has had on the driver's standings.
Kurde, ósmy. Ale dobrze jest, 4 punkty.
It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
Przynajmniej AlphaTauri nie wyjeżdża z niczym.
After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Dobra, zobaczmy jeszcze sobie ranking. Bez zmian.
I have to give it to Wang. They did a great job at getting the most out of their tyres without losing pace, something that's a very handy skill to have in modern-day Formula One.
Wang dostała Driver of the Day, to już wiemy. Konstruktorce utrzymujemy.
Let's move on to the constructors.
I tak byśmy utrzymali, nawet jakbyśmy nie zdobyli punktów.
Current championship leaders still hold top spot, but that gap is getting smaller.
Jako zespół oczywiście, bo Kondiana nie zdobyła.
Meanwhile, Renault move up the table with another strong performance this weekend. Well, that was certainly an incredible weekend of racing.
No, nie jestem zadowolony w sumie z tego startu, bo był taki obijający jak te samochodziki w Luna Parkach.
Be sure to join myself and Ant for more exciting Formula One action soon.
Tak się obijaliśmy o tych oponentów, ale na szczęście bez uszkodzeń. Kondiana 14. I oby teraz już tylko lepiej. Ja zostawiłem Silverstone, bo lubię na nim jeździć, a też miałem nadzieję, że może pojawi się jakiś balansujący update, ale koniec końców się nie pojawił. Mimo wszystko nie najgorsze Grand Prix. Ale liczę na punkty już w każdym następnym, mam nadzieję, bo bolid jest naprawdę dobry. Zresztą Kwiat tutaj udowodnił po świetnych kwalifikacjach i całkiem niezłym wyścigu. Dziękuję majstry za oglądanie kolejnego odcinka kariery. Nie wiem kiedy następny, ale prawdopodobnie dopiero w następnym tygodniu przyszłym. Chyba że jakiś będę miał po prostu wolny wieczór, to sobie siądę, nagram, wrzucę. Taką niespodziankę zrobię. Dzięki majster za wsparcie, za oglądanie materiału i do usłyszenia, do zobaczenia na następnych. Także trzymajcie się ciepło, cześć, cześć, pa pa.